Witam. Wiem, nie powinien powstać coś takiego, no ale kiedy się dowiedziałem, że on zrobi film o ponownym wizycie w Energylandii, to nie mogłem się powstrzymać. Akurat w tym roku też byłem w Energylandii razem z Kolonią. Noż kurde, mogło być lepiej. No ale nie teraz o tym. Po prostu chcę porównać jego wizytę z moją wizytą. Więc wolę odpalać. Przewinąłem, bo to monolog, więc
Łapeczki w górę, subskrybujcie kanał, no i miłego oglądania, bo jest co.
właśnie.
Jesteśmy właśnie w Energylandii. Przed chwilą byliśmy tutaj, co mogliście już zobaczyć. A, no tak, zapomniałem wam pokazać, więc cofnijmy się trochę. No i niestety zapomniałem włączyć mikrofonu, no i niestety nic tutaj naprawdę nie słychać, ale tak wam skrócę, że po prostu było fajnie, ale to nie było coś mocnego,
Jak mu pomagałem nagrywać, to jakoś nie wyłączał mikrofonu.
ale było git.
Ech, jakoś nie byłem na Marsie, ponieważ no, chciałem najpierw pójść na Marsa, ale <laughs> po prostu byłem razem z grupą, która wolała bardziej ekstremalne rzeczy. No i moją pierwszą kolejką w Energylandii była Formuła. Do dzisiaj mam traumę.
A mówię przecież.
Czekaj. Coś ominąłem.
A mówię przecież. Nie wiem, idziemy, bo jest dużo fajnych atrakcji i tyle. Oni chcą tu iść, to jest nudne.
Potwierdzam też mówię.
No way, no way, patrz to. Patrz.
A nie, ja tam w ogóle nie byłem.
Bo. <laughs> Trzyma w napięciu, nie?
No tak, jak to jest strach. Ej, nie idziemy do strachu.
Patrz.
Bo tu jest ogólnie też dom strachów, ale on jest beznadziejny. Ja myślałem, że tam będzie straszyć, a to w ogóle nie straszyło, to po prostu nudne było.
Podobizna twoja.
Ale fajne.
Montażysta to pewnie ktoś inny.
Tutaj, a już <laughs> jego bliźniak.
Przywitałem się.
<laughs>
Nie.
A to legalne jest dotykanie eksponatów?
<laughs> Może byś się pokazała na filmie.
A, to Abyzus. Jedyne miejsce, w którym może padać deszcz nawet w słoneczną pogodę.
Chodź tutaj, żeby nie kapało. Kapie.
Ała!
Już się przekazałem.
Dobra. To jak ty mówisz, że diabelski młyn, to nie diabelski młyn.
Poczekajcie, cofamy, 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 teraz już nagrywam.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
<laughs> Jak nie?
No i
No to zbliżenie na ciebie robię za to.
widzowie, ona mówi, że ten diabelski młyn to nie diabelski młyn i ona chce tam iść.
Ale podniecenie, nie? Podniecenie.
Tak, patrz, to może tak.
Zrobiłem coś takiego samego. Nie pójdę do więzienia, tak?
Ale jak oszukuję. To...
Mogłeś tego normalnie przejść? Nie, nie mogłeś tego normalnie przejść, tylko ten?
Problemik? Problemik?
A, straszny dom, ja tam byłem. W ogóle się nie bałem. Podobno mojego kolegę coś smerało. Do dzisiaj się zastanawiam, co to mogło być. Co to ma być, found footage? Dodał własne. Bo jak ja byłem, to u niego nie było. Tego nie było. Chwila. Sprawdzę coś na momencik. Nie wiem, czy będzie się nagrywać, czy nie nagrywać. Ja już się boję. No kurde, był dzień po mnie. Ja byłam 10 lipca. On był 11 lipca. Dzień różnicy, a się nie załapałem.
Nie mnie.
Reakcja Arka na...
Na ten dom strachów?
No.
Dupy, mówię, że to nie jest straszne.
Potwierdzam.
Bardziej by było straszne, jakbyśmy mogli sobie chodzić i zaglądać, na przykład tam dotknąć tą pajęczynę, to by było straszniejsze.
Ja nie pozwolę.
Teraz robimy tak.
Ja dzwonka nie kojarzę.
Ej, halo. Kolega.
No i jest! Pana Przemka rozwalę.
<laughs> Pana Przemka? A pana... Reakcja pana Przemka.
Ja na czymś takim nie byłem. Dlaczego musiałem przegapić te fajnych?
Jak tam żyje?
Coś takiego samego jest też i w Mandorii. Może by tak nagrać film? A może i nie. Mam pomysła! Poczekaj, już niedługo nowa seria na YouTubie. Opowieści mojej treści. Nie dostanę pozwu za tę nazwę. W tym opowiemy <laughs> moje przygody z wakacji. Znaczy te przygody, które jeszcze pamiętam. Prędzej.
To nagrywasz?
Wrażenia z go-kartów.
Super, mi się podobało, <laughs> jak dostała to ode mnie raz.
Weź.
Co?
Ja w ogóle kamerzystę cały czas wierzę.
No ale to podwyżka.
Teraz idziemy na tej polski młyn, tak?
O tamo.
Wonder Wheel.
Ja ogólnie mam taki trochę lęk wysokości, ale chyba dam radę.
Zobaczmy, czy się posieka ze strachu.
Przeżyję jakoś chyba to.
Chyba nie.
Nie no, raczej <laughs> przeżyję.
Ślepa to kurczę. Głupie to ślepe, chociaż ta druga.
Zamiast tego byłem na tym oto smoku. Jestem nawet dobrze jestem nawet spokojnym chłopem. Ale czasem mogę być nawet mocno szarpnięty.
Będę musiał to wyciszać.
Zobaczyła Karolina, zobaczyła.
O, zobaczyła Karolinka. O, i teraz zobaczyła.
O, pokazuje. Gdzie? Gdzie? Co?
Gdzie? Magda, machaj tu! O, też zobaczyły, dobrze.
Gdzie?
Tam!
To?
Jednak. No.
Nagrywam.
O kurde. Ale tu wysoko jest.
Będzie jeszcze wyżej.
Domki, no. To ładnie wygląda.
Eo, to tak wygląda Sweet Valley z góry. Właśnie okazuje się, że jeszcze nie otworzyli tej atrakcji. A jak powrócę do Energylandii, to bardzo chciałbym tam pójść. Podobno będą mieli nowy roller coaster.
On lepiej niech przebitek nie robi. Ja zrobię zaraz.
Cicho.
A o właśnie o to. To chyba jest Friza. Nie, patrząc tak to... Znaczy nie widzę no, odpowiedzi. To chyba jakiś.
Ty się nie jest.
To będą tamte nowe rzeczy, które jeszcze nie są otwarte, słuchajcie.
Tam?
No, ale to ładnie wygląda już.
I takie domki jakby takie.
No.
Jakieś miasteczko.
No.
Tak, no.
O, ta, Hyperion. Na Wonder Wheelu nie da się go przegapić. Zadra, jeszcze z czołówki, nie pokazałem wam, ale wierzcie mi, to jest Zadra. Dra jechali na tej Zadrze. O, i Frida! Ja byłem na Fridzie i mam też jej zdjęcie. Jak zrobię Q&A, to może pokażę. O, aż mnie się piękna przygoda pamięta. Później powiem.
Po Diabelskim Młynie wybraliśmy się na Węgorza. Takie coś
Anakonda!
wodne. Było super, ale byliśmy naprawdę cali mokrzy. No tutaj też mi się niestety dźwięk nie nagrał, no.
Ja się nie dziwię. Wszystko było mokre, dlatego torby trzeba było chować w skrzynce.
Kurde, zapomniałem włączyć mikrofonu głupiego.
To wina montażysty pewnie. No i co to jest za kamera, że dopiero 19 minut 27 sekund. No nie wiem, czy mówić, czy nie mówić. Przyspieszę, bo dobrze, że ucenzurowali, tak jak na przykład w tym nowym Spider-Manie. W dubbingu Gawlik miał przeklnąć, powiedzieć słowo na K. Na szczęście zamknęli to autem.
No tutaj zaczęliśmy wam opowiadać wrażenia właśnie z tego zjazdu, ale to zaraz się przeniesiemy, bo też zapomniałem włączyć mikrofonu.
Kamerę umyj.
No i zaraz wam wszystko powiemy przy jedzeniu.
Teraz widzowie będziemy sobie jeść tutaj, o, takie fajne. Nagrywamy GoPro, bo mi się kamera
Ja tam dostałem w innym miejscu jedzenie. Dobra, dopiero później.
zepsuła.
Tak, zepsuła się karta.
Karta, nie kamera,
No dobra, karta. Pamięci, bo nie powiem, co ona zrobiła z tą kartą pamięci.
Ketchup jest taki. I wypraszam sobie, ja po prostu ją
Jaką kartę pamięci?
wyciągnęłam, a ona już była połamana.
Dobra, ale mniejsza z tym, byliśmy na tym zjeżdżalni, tej tam lała woda, po prostu cały mokry wyszłem.
Wodnej. Jesteśmy cali mokrzy.
Nie kojarzę tej zjeżdżalni. Pewnie byli w waterparku.
Tak, on jest najbardziej.
Ja najbardziej.
Powiedział, tylko się to nie nagrał, powiedział, że...
Mogę się nagrać, tak?
Sam powiedział, że można go nagrywać.
No powtórz to po prostu.
No, według mnie to jest tam równie całkiem dobrze. Był Maja na widokach.
Ale mogę przedstawić.
O, teraz lepiej.
Ogólnie widzowie, idziemy teraz na śnieżynki, ale zaraz tak
Co taki słaby głosik?
nie, mi się tak wydaje przynajmniej. Mi się nie opłaca. Tam jest wejście, tam trzeba iść i ten. No więc zaraz lunie, a ona na śnieżerka jest po prostu normalnie. Ona jest nienormalna i tyle.
Energylandii, ale już nadchodzi następny dzień.
To byli w następnym dniu. Jak przecież... Nic dziwnego, że 10:30. Energylandia otwiera się do 10:00. Jeszcze przejść przez te wszystkie bramki, to na pewno... A nie, ja byłem w Energylandii chyba 10:15.
Ja widzowie teraz siedzę i czekam, aż wróci Max i ten, bo oni poszli na formułę, ale ja się strasznie boję i nie lubię takich rzeczy, więc ja
Jestem z tobą, bracie. Ale to dopiero w następnej części.